Cześć wszystkim, dzisiaj otworzymy sobie takie oto laleczki, nie wiem, kwiatuszki, laleczki. Ja tego nigdy nie otwierałam i ja nie wiem, czy to jest oryginalna jakaś laleczka, czy podróbka. Bo kupiłam je, nie wiem, w Chińczyku można powiedzieć, ale to nie jest chyba Chińczyk, nie wiem. No i tak. To są jakieś niby kwiatki, ja nie mogłam ich się doczekać. Wziąłam dwa inne kolory, zielony i fioletowy lub różowy, nie wiem. Sami napiszcie w komentarzach, ale nie wiem, dziwne bardzo. Bo w tamtym odcinku dałam wam komentarze, a one nie działają. Więc ja nie wiem, jak to się dzieje, ale trudno. To nie piszcie w komentarzach, jeżeli ich nie będzie. Dobra. Otworzymy sobie może najpierw zieloną, różową sobie odłożę. O, zapomniałam o pomocnikach. Niestety o pomocnikach. Niestety nagrywam telefonem, bo tablet mi się rozładował. A ja nie, ja kamerą nie nagrywam. Bardzo dziwne. I dzisiaj jest z nami nowy króliczek. Stópki jego już widzicie. Nazywa się on Kokardka. Wymyśliłam przed chwilą. Tak wygląda kokardka. Kokardka ma taką ładną sukieneczkę. Nie mieści mi się w kadrze. O, kokardka i jednorożek, jak zawsze tutaj. Jednorożek. O, jednorożek. Dobrze. Ale my wolimy laleczki otwierać. Nie wiem, czy to kwiatuszki, czy laleczki, ale dobra. Zamierzamy się do otwierania. Zabieramy się do otwierania. To chyba są podróby, nie wiem, bardzo nie wiem. Dobra. Zostawię sobie to, bo może będzie przydatne. Tylko odłożę. Ok. I tu chyba mamy jakąś ziemię. I ja się boję, że naprawdę coś tutaj... Dobra, najpierw odczepmy to. Ale chyba się nie obędzie bez nożyczek, więc to zostawmy. Tu też to odczepmy. Odczepiaj się. Dobra, udało się jednak, bez nożyczek. Wy tego nie widzieliście, ale udało mi się ten plastik stąd zrobić. I wiecie co? Boję się tego otwierać, że mi jakaś ziemia się wysypie. Ale zrobię to. Tutaj jest ziemia, dlatego ona. Albo nie wiem, to jakiś proszek. Nie wiem, takie coś. Tutaj mamy kwiatuszek. Ładny. I ulotkę, ją sobie później sprawdzimy. I naszą laleczkę kwiatuszek.
Czekajcie, to na bok odłożę sobie. I właśnie, za, nie zapomnijcie o łapkach do góry. A my się zabieramy za naszą laleczkę. Szkoda, że to jest przezroczyste, bo nie możemy zobaczyć naszej laleczki. <clears throat> O Boże, nienawidzę folii rozrywać. Po prostu nienawidzę. O, folio. Dobra, udało mi się. My mamy tutaj gadżety naszych laleczki, kwiatuszki, szczoteczkę i torebeczkę. Ja włożę sobie do miseczki, żeby jej nie zgubić. Ok, to teraz może otworzymy jej główkę. Najczęściej jest tak, że w chińskich zabawkach jest wszystko rozcząstkowane jak Lego. No, kurde. Niestety już ciężko otwierać. Rozcząstkowane jak w Lego jest. A ja tak nie lubię. Dobra, główkę mamy. To sobie też tu włożymy. Dobra. I kolejny hardcore. Znaczy no, jest trudno trochę, ale... O, udało się za pierwszym razem. Okej. Co my tutaj mamy? Doniczkę. Mamy tutaj jeszcze coś takiego. Nie wiem, co to jest. Mam tu części. I mamy to. Kwiatuszka. I nie wiem, czy to jest instrukcja. Może to jest instrukcja? Tak, to jest instrukcja. Okej. To zaczekajcie chwilę, ja to złożę i wracam do Was za chwilę. Dobra, już jestem. I zobaczcie, już takie złożyłam. Było to dosyć proste. Nie wiem, czy chyba czegoś źle nie złożyłam, ale zobaczcie. Trochę to jest, no można powiedzieć, chiński plastik. Czy chińskie, no. Trochę tak to jest, ale ładne. Trochę dziwne, ale ładne. O, tu jeszcze w łapce ma dziurkę na... Na co? Na szczotkę. Znaczy, to nie jest taka tragedia, jak na przykład lole chińskie, ale nigdy ich nie otwierałam. Ale u mnie w Chińczykach nie ma, niestety. Szkoda bardzo. Bo ten Chińczyk, w którym są takie lole na przykład, no to jest zamknięty. No, bardzo ładny. Bardzo dziwny, ale bardzo ładny. To niech tutaj króliczek potrzyma. I dodatki też. Wiecie co? Na Facebooku może pokażę wam, albo na tym filmie, to, bo ja nie wiem, czy to jest ziemia do kwiatka lub jakieś ziarenka, nie mam pojęcia. I chyba tego tu instrukcji nie ma.
O, tutaj jest lista. A nie jest tu instrukcja, tak? To prawda, to są ziarenka, trzeba podlewać wodą i wyrośnie jakiś kwiatek. Hmm, bardzo mi się podobają te laleczki, trochę dziwne, ale fajne. Tutaj jakie zebraliśmy, znaczy jakie możemy zebrać. I nam się chyba trafiła Dara. Dara nam się... Nie, nie Dara. Nie ma naszej na liście? A nie, tu jest. Tak, no to jest nasza? Nie, to jest nasza. Nasza się nazywa Tess. Ładnie Tess. Ale na pewno to jest nasza? Dobra, trudno. Trochę inne chyba ma kolory. Jestem ciekawa, co nam wyrośnie z tych ziarenek. Możecie je zobaczyć na Facebooku lub pokażę je w jakimś innym filmie. Ok, tutaj mamy chyba y, niby to pudełeczko na wkładanie no, tej ziarenek, ale nie wiem, bo to są dziury. Aha, w doniczkach tak jest. Nie wiem. Dobra. Zabieram się teraz za różową, bo tamta była zielona. Ciekawe, czy będzie powtórka. Mam nadzieję, że nie. A jak będzie powtórka, to może nie wiecie, ale z drugiego odcinka Milka Secret Box otwieram. To mojej koleżance Lili dam, jak będzie powtórka, ale mam nadzieję, że nie będzie powtórki, bo naprawdę kupiłam specjalnie dwie. Żeby były dwie koleżanki, żeby też było więcej otwierania, a nie tylko jedna takie nudy. Dobra. To czekajcie, te muszę rozparcelować i widzimy się za chwilę. Okej, już otworzyłam. O nie, chyba powtórka. No nie, czemu? Widzicie, chyba powtórka. Albo nie. Nie wiem, ale chyba powtórka, ale chyba w tym samym kolorze. To jest seria pierwsza. Też tam się trafiły takie ziarenka. Może to będą takie same, może inne. Dobra. Nie patrz na instrukcję. Nie, inna. Inna, ale fajnie, ładna. Czekajcie. Sądzisz, że ładna? Podobna, ale inna. Dobra, to ja otworzę tą folię i ją złożę i widzimy się za chwilę. Ja ciągle robię te przerwy, no. Już te zabawki takie są. Pa! Okej, mam już naszą laleczkę. To jest bardzo dziwne, bo ta część już nam przyszła złożona, więc fajnie. Dostaliśmy inne dodatki. Dostaliśmy parasolkę. Nie wiem, czy widzicie. O, parasolkę dostaliśmy. I dostaliśmy torebkę. To je tutaj połóżmy, te dodatki. I ta laleczka, nie wiem, chyba ta mi się bardziej podoba, ale obie są piękne. Może na Facebooku zobaczycie te roślinki, jak się no, rozwijają.
No więc wpadajcie na mojego Facebooka. Marysia Bieńkowska, mój Facebook się tak nazywa. Wpadajcie. Mm, oczywiście taka y, figurka, kółeczko takie jak w, no wiecie, jak tutaj na YouTubie awatar taki. Okej. To my się już chyba żegnamy, czy nie jeszcze? Jeszcze chyba tu spinki można sobie zrobić takie, ale dzisiaj już nie zrobimy na tym odcinku. To jest, wiecie, to jest zobaczymy. Fajna niespodzianka, może jak zostanie ym, trzy łapki w górę, już trochę mniej daję, bo pięć to chyba da, rady nie dajecie. No to ym, nagram ich więcej, może jeszcze dwie, może trzy. Zależy, ile będzie łapek w górę. No to papatki, papa.